2 lata temu mój przyjaciel był pod Tarnopolem. Spotkał Ukraińca, z którym chodził do szkoły. I ten Ukrainiec, który nazywa się Moskwiak, no i owe Polacy tam zaczął po prostu go podpuszczać. Polak mu odpowiedział brzydko, no i zaczęła się pyskuwa i ten Ukrainiec mówi, no jak? I Polak mówi, no i co? Co wy z tego macie? A on mówi, no, mamy, nie mamy, ale jak trzeba będzie, to zrobimy znowu to drugi raz. Wielokrotnie, proszę Państwa, na Ukrainie tak zwanej zachodniej spotkałem się z taką odpowiedzią. Ja również. To nie jest kwestia przypadku. Dlaczego Białorusini masowo nie mordowali Polaków? Dlaczego Polacy w Wielkopolsce nie mordowali oficerów pruskich, ich żon, ich dzieci? To jest kwestia pewnej mentalności i pewnych cech narodowych. Każdy naród ma swoje korzenie i pewną ciągłość myślenia. Więc banderowcy zamordowali nam grubo ponad 100 tysięcy Polaków. To był mord pierwszy. Nikt się nie pytał Polaków, czy chcą żyć w komunie, czy linia żelazna kurtyna ma być na Łabie, czy nie. Nastały czasy Polski Ludowej i rządów agentów moskiewskich. I wtedy nie wolno było o tym mówić. Bardzo wielu banderowców zdobyło polskie dokumenty osobiste, wyjechało w głąb Polski, udawało Polaków, pełnili różne funkcje, nieraz bardzo, bardzo wysokie. Ponieważ tej kadry komunistycznej było mało, Moskwa przysyłała swoich, a nawet przysyłała przeciągniętych na swoją stronę przekabaconych banderowców. Znane są takie nazwiska. Nie wolno było mówić o Kresach. Z bibliotek wycofano prawie wszystkie dostępne książki mówiące o Wilnie, Lwowie. Pamięć miała zaginąć. <clears throat> I proszę Państwa, to był mord drugi dokonany przez Polskę Ludową na mieszkańcach Kresów Wschodnich i na naszej polskiej cywilizacji kresowej. Ale nie tylko w Polsce Ludowej. Na zachodzie, w Paryżu, wbrew wszelkim poglądom, działał Jerzy Giedroyć, który w młodości był bardzo zakochany w pewnej Ukraińce, siostrze w jednego z wybitnych działaczy OUN działających w Rzymie. Dostał później kosza I ten działacz, czyli Jerzy Giedroyć, bardzo często w polskiej kulturze puszczał artykuły wszystkich tych zbrodniarzy, banderowców, melnykowców. Osadczuk potrafił mu narzucić swój punkt widzenia, a Osadczuk to był przecież melnykowiec, członek OUN-M. I Giedroyć zaczął twierdzić, że to dobrze, że Lwów jest ukraiński. Musimy się wyrzec Kresów, musimy zapomnieć o tych mordach, bo to była wina po naszej stronie. Jeszcze 2 tygodnie przed śmiercią, udzielając wywiadu do Polskiego Radia, powiedział: zapomnieć, przekreślić nic w imię wyższych racji. Więc po raz trzeci polska emigracja, znaczy niektórzy, zamordowali naszych braci Kresowian. Ale powoli komuna zaczęła się sypać. W wyniku planu moskiewskiego doszło do zmiany systemów. Kresowianie mieli nadzieję, że oho, będzie pięknie. Okazało się, że nie. Niektórzy byli towarzysze, tak zwani dysydenci czy opozycja demokratyczna, tam nazywają się bardzo różnie, przywieźli do Polski ze Stanów Zjednoczonych poprawność polityczną. Już nie ma murzynów. Murzyn to bardzo brzydkie słowo. Jest Afroamerykanin. Już nie ma pedałów, tylko gej, taki radosny, taki ach Boże. I tak dalej. I w historii i było tylko to, o czym się mówi. To, o czym się zapomina, w historii się nie stało. I znowu miano zapomnieć o Kresach i o ludobójstwie. Znowu można było robić konferencję, gdzie siedziało 20 osób na sali w jakiejś piwnicy, a jak miała być większa sala, to interweniował ambasador zaprzyjaźnionego państwa ukraińskiego, co wielokrotnie byłem świadkiem. Wszyscy interweniowali w MSZ-ie, Ministerstwie Obrony Narodowej w ogóle i tak dalej. Wyrzucano nas gdzieś tam w Przemyślu z klubu garnizonowego do podziemi jakiegoś kościoła. I to była już nasza odrodzona Rzeczypospolita. I znowu po raz czwarty zabito pamięć o tych ludziach. Czy jest to nasze państwo, czy też my tylko mieszkamy w jakimś obcym państwie, to możecie sobie państwo odpowiedzieć na to sami.